Siemka wszystkim. Pobudzić się trzeba trochę przed turniejem. Dobra. Także lecimy z pierwszą gierą. To był jakiś totalny bot w sumie. Niepotrzebnie się z nim tak długo męczyłem. A no ale nie wiedziałem, że jest botem. Dopiero się dowiedziałem teraz, jak widziałem, co on robi. No nie. Nie, no zabili mi go. Top dziewięć. Nie, no syf. Ale dobra, przynajmniej pięć fragów zrobiłem. No i git. Z kilometra! <laughs> Ta gra jest żałosna! Jestem idiotą pieprzonym! To był największy bot, jakiego w życiu widziałem i on mnie zabił. Takie coś mnie rage'uje. Nie rage'uje mnie i on zatańczy. On nie umiał ruszać się, nie umiał klikać przycisków na klawiaturze. I on mnie zabił. I jeszcze zatańczył. Jestem idiotą. Nie no, whatever, nie? No ci goście są botami totalnymi. Widzę, że są takie boty, a dalej gadam, że nie ma sensu dojeżdżać, nie? A to nie wiem, to mam jakieś po prostu takie, taką blokadę w głowie. Kurwa mać! No i właśnie tak kończą tacy ludzie. Tylko że ja teraz skończę też tak, bo teraz nie mam leczenia żadnego. G G. dziewięć fragów. Winek. Ładny buścik do punktu. Jak teraz padnę do zero, to pamiętajcie, że, że poprzednią gierkę padnę do zero. No, bez szans, kurwa, bez szans. Full kewa dostał.
Dlaczego ten trap nie działa? No, dobra, bez sensu, kurwa, bez sensu. Bez sensu, mam lepszą broń, a on mnie zabija. No i chuj. Nie mogę po prostu... Muszę grać, żeby się nie wyłożyć i tyle. No i chuj, jedna pozycja, mogłem się kampić, ale no... I tak bym zginął, bez tego fraga to byłem gównem. O chuj kurwa chodzi. W tej grze. W tej pierdolniętej grze. O chuj kurwa chodzi. Gościu mi wbija impulsem i robi kurwa łampam za dwieście! No ja pierdolę, no. Jak można mieć takiego jebanego kurwa z dupy pierdolniętego kurwa farta? Ja pierdolę. Nie dość, że jest kurwa półmózgiem, to jeszcze ma farta. No chuj z tym, no. Co porobił, to jest jebane szczęście, raz na milion. O. No, bez szans. G G. Dobra, w końcu, ale fart. W ogóle wszyscy mieli tak w dupie ten high ground. To jest masakra, G G. No i chuj, kurwa. Chuj, kurwa, chuj, kurwa, chuj. O, bez szans. Trafiłem go dwa hity na start, to go ledwo po jajach pomyrdałem tymi hitami po dwadzieścia. Gang fucking bang to jest.
No bez szans. No i Pepper znowu obsrany. No po prostu no. Za dużo się wywaliłem. Za zero. Za zero, za zero, tu za zero, za zero, za zero, za zero, jedna za zero, druga za zero, trzecia za zero, czwarta mega słaba za zero, piąta za zero, szósta za zero. I Erykia teraz tu będzie. O, dwa winy, to też nice. Bo ogólnie te winy to tak za zero. Nie no, za zero, za zero, za zero, za zero. Nie wiem, też w sumie. No to to git, nie? Bo pięć fragów przynajmniej i, i, i dziewiąte miejsce to może być. Gówno, gówno. Ta jeszcze od biedy y, można zaakceptować. Tutaj ładny winek, tutaj y, gówno, y, tutaj gówno, tutaj gówno, tutaj no takie gówno. Tutaj y, gówno, tutaj gówno, tutaj może być, tutaj gówno, tutaj gówno, tutaj o, od biedy. Mazanek. Siemka, masz czas na... Czy mam jakieś tajne taktyki na cash cupa? No to tutaj nie ma tajnych taktyk. No nie było, po prostu trzeba, no nie, nie trafiać na debili. O, to jest taktyka. Jak się uda ci unikać debili, to po prostu masz szansę dużo punktów zrobić. Napajo... A napalona Jolka się pytała, czy chce się z nią ruchać, ale to... Y, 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 to skontaktujemy się po streamie, Jolka. Nie ma problemu. Y, y, y. Dziękuję bardzo. No, no to nic. Y, ja będę się z wami żegnał. Także ja lecę chyba do Maka, bo jestem mega głodny. Trzymajcie się, cześć, cześć jeszcze raz.